Cześć! Witam was, moi drodzy. Będę się powtarzał, już nie wiem po raz który, ale ja jestem Moskit, a to jest RimWorld. Kto oglądał poprzedni odcinek i kto ogólnie śledzi naszą serię, nasze live'y z Rimworlda, ten wie, że ogólnie nasza poprzednia mieścina, kolonia, Nowy Wąchock, no była nawet niespodziewanie udaną kolonią, więc żeby było jakieś wyzwanie, załóżmy nową kolonię. Jednak tym razem nie będzie to ani Chili Cal Classic Cassandry, ani Cassandra Classic, ani właśnie Chili Kali Classic, tylko Tough Cassandra Classic. Podejrzewam, że jak tutaj pójdzie nam dobrze bądź niedobrze, pożyjemy, zobaczymy, może kiedyś spróbujemy sobie Randy Random, czyli gościa sztuczną inteligencję, która jest kompletnie losowa. Nie, że jest łatwa, nie, że jest trudna, tylko jest po prostu kompletnie losowa. Więc Tough Cassandra Classic, czyli jest to prawdopodobnie najtrudniejszy poziom trudności w tym momencie w wersji pre-alpha w prototypie Rimworlda. Może weźmiemy sobie też dużą mapę. To może być ciekawe doświadczenie, żeby zagrać dużą mapę, która jest ponad 50% większa niż ta, na której graliśmy, więc różnica jest dość znacząca. Pyk. I teraz tak, kogo mamy? Bo na razie zastanawiam się, czy nazwać jeszcze ich po własnemu, <laughs> po moskiciemu, czy coś może, czy zostawić to. Mamy tak, kobietę, faceta, faceta. O, zgadza się, więc będziemy mieć tak, Dolly, kto bywa na czat. Czy mogę jeszcze zrobić... Chwila. Dolly. I zrobimy jeszcze coś takiego. <laughs> Jest i Dolly. Dobra, jest Dolly. Będziemy mieć też Maćka. Maciek. I będziemy mieli... Kogo mieliśmy zrobić? Dolly, Maciek... Nie Eustachy. Henio, właśnie. I Henio. Henio. Trzy legendy streamoczatowe. I teraz takie pytanie. W sumie nie będę kombinował. Zostawię wszystko tak, jak dostaliśmy, bo jest to całkiem normalny zestaw. Henio będzie miał wysoki skill socjalny i będzie badaczem, co może się różnie skończyć. Maciek z kolei będzie też badaczem, będzie dobry w strzelaniu i w walkach wręcz. W sumie duży to musi być dobry w walkach wręcz. Dolly z kolei będzie też dobra w wynajdywaniu i dobra w strzelaniu. Czyli nie mam nikogo od konstrukcji i nikogo od kopania. Super. Już się cieszę.
I tak, Dolly ma 36 lat. Była nerdem w Midworldzie, cokolwiek to znaczy Midworld, jakiś świat środkowy podejrzewam, i była komisarzem wojskowym. Okej. Maciek z kolei był żołnierzem. Nie wiem, co jest Vatground. I był naukowcem. Proszę, proszę. Ja nie wiedziałem, że Maciek miał taką bogatą karierę naukową. Z kolei Henio był też nerdem i był przedsiębiorcą. Okej, w sumie może być, może być. Mówię, no ma zaskakująco wysokie statsy socjalne. Jest seksualnym dewiantem. <laughs> I brzydko pachnie. <laughs> Wszystko się zgadza. Z kolei Maciek jest short attention span, czyli nie może skupić uwagi chyba zbyt długo. Jest Weaver. Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy Weaver. Dolly z kolei jest former addict. Co to jest former addict? Addict to jest uzależniony lub coś takiego, ale former, że... Nie, nie rozumiem tego. Agorafobik, czy jest... Dolly boi się pająków. Tu by też się zgadzało. Kobieta, agorafobia. To by się w sumie zgadzało. Farmer. Former, nie, to nie jest farmer, tylko former. Former a farmer to są dwie różne, przynajmniej tak mi się wydaje, rzeczy. Mogę się mylić, nie wiem. Dobra. Niech rozpocznie się katastrofa. Vatground to znaczy, że zrobiony w próbówce z tego, co <laughs> pamiętam. Bo powiedział, był zrobiony w próbówce. Arachnofobia jest od pająków, a agorafobia to co to było? Nie pamiętam już. Dobra, niech rozbijają się. Jest Dolly, jest Henio, jest Maciek. <laughs> Former to znaczy były, czyli aha, był uzależniony, tak? Czyli na to by... No w sumie tak, former to jest były, prawda. Dobra, zobaczmy, tutaj mamy trochę surowców. Jest jeden gejzer, jest drugi, jest trzeci i są jaja. A tu jest, dobra, to już widzę, że gdzie założymy chyba bazę. To chyba założymy sobie bazę, podejrzewam. To byłaby najsensowniejsza opcja. Z tego, co mi się wydaje. No bo nigdzie indziej tutaj przy skałach nie ma. Skały są najlepszą naturalną osłoną. Przynajmniej ja tak na razie zauważyłem, że są najlepszą naturalną osłoną. Chyba że zdecydujemy się teraz, żeby niespecjalnie wbudowywać się w skały. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Zaraz pomyślę. Więc tak, ja bym im rozkazał, żeby zbudowali właśnie tutaj generator od razu, już na dzień dobry. To jest podstawa, żebyśmy mieli dostawy prądu.
I zrobimy coś połowicznego. Trochę na powierzchni, trochę w jaskiniach pod ziemią w takim rozrachunku. Łapaj owce. To nie są owce, tylko to są mafalo, czy jak to woli bawoły takie tutaj, tutejsze. Niestety z nimi nie możemy nic zrobić. Ale z tego, co widziałem na którymś trailerze z Rimworlda, na którymś trailerze było widać, że będzie można je hodować. To się była zagroda, kiedyś to będzie dostępne, podejrzewam. To mawoły. Tak, to nie są bawoły, to są mawoły. Czy raczej... No w sumie mawoły, no. To by pasowało. Dobra, jest i generator geotermalny. I co teraz? I co teraz? Jak my tutaj się rozbudujemy? Potrzebujemy tego całego... Zaraz. Structure. Trzeba to ogólnie obudować. Dobra, niech oni to zbudują. No przydałyby się też drzwi, rzecz jasna. Bez drzwi daleko nie zajdziemy. Dobra. Moskit penetruje skały. No coś w ten deseń. <laughs> Coś w ten deseń. Tutaj można by dać im, żeby wykopali ten kamień tutaj. Te minerały. One są blisko, więc to będzie ogólnie... To przynajmniej powinno iść szybko. Ale słodko zostawiają te ślady na piasku. How sweet. Moskit w Rimworld jest wielki błąd. Jeżeli całą mapę zaznaczysz strefą domową, to piraci nie będą atakować. No co ty? O lol. Agorafobia to irracjonalny lęk przed przebywaniem na otwartej przestrzeni. Wyjściem z domu, wejściem do sklepu, tłumem, miejscami publicznymi. Zaraz, to miała Doli, nie? No, to Doli jest... Doli się raczej to nie podoba, co tutaj teraz się dzieje. Podejrzewam. Można by było też zainwestować w łóżeczka. No dobra, i wy... O, pięknie. No zbudujcie szybko to, bo to nam się trochę spieszy. Póki nie zajdzie noc. Bo jak zajdzie noc... Dobra, czyli oni już będą ogólnie spali w wygodnym domku. Dodatkowo bateria na pewno by się przydała.
No i co? A tamten co robi? Henio, co ty kuźwa wyrabiasz? Coś ty, Henio, wyrobił. Jesus. Dowalasz fuszerkę, stary. Zaznaczmy, że jest to teren domowy. No i dobra. Można byłoby nawet tutaj pociągnąć szybciutko jakieś światełko, żeby mieli jasność. Jasność umysłu tak zwaną. Ale strasznie słabo światełko daje, mój Boże. Jaka lipa. Moglibyśmy nawet już w stół zainwestować. Nie ma to jak żyć koło generatora energii termalnej. <laughs> Słodko. No i dobra. Co dalej? Co oni zrobią dalej? To jest pytanie. I co my zrobimy dalej tutaj? Warto byłoby się osiedlić gdzieś tutaj w tym. To mógłby być dobry pomysł. Tak, ciepełko mają. Tak, fakt, ciepełko. No tak, tak, no przecież. W sumie ja tu nie pomyślałem, że będą mieli ciepełko. Dobra, trzeba by jakieś nowe pomieszczenie zainwestować. Ale pozbyć się tego. Gdzie my w ogóle będziemy sobie jakoś tutaj postawimy na obronę może. Tak się zastanawiam, jak będziemy stawiali na obronę. Gdzie będzie szła obrona? Dlatego jeszcze na razie tak ogólnie postawimy w tym miejscu, ale to nie jest jeszcze ostateczne umiejscowienie naszych struktur obronnych. Moskit, ja kiedyś spałem 5 nocy w bagażniku sedana, nie pogardziłbym wtedy łóżkiem nawet koło generatora. Nie stawiaj teraz działek, walcz. Wyślij Doli na śmierć. Ona w przyszłości będzie rządzić maszynami <laughs> i zniszczy ludzkość terminatorami. No, nie zaszkodziłoby też postawić tutaj trochę sandbagów. I co jeszcze można było tutaj postawić?
Zaznacz wszystko strefą domową, oprócz małego obszaru, a ten obszar zaminuj. Nie, to byłoby oszukiwanie. To jest... Czy to jest prawda, to byłoby po prostu najzwyczajniejsze w świecie oszustwo. Przynajmniej w mojej opinii. Jakby to by tu zrobić? Można było wykopać. To trzeba pokopać trochę, wydaje mi się. Że to nie byłby zły pomysł, żeby tutaj się już, tak jak mówiłem, osiedlić ogólnie. Można byłoby też im zrobić, bo jakąś tutaj ładną podłogę. Też, żeby nie narzekali, tośmy zrobili ładną podłogę. Co jest? A, nad tym nie można, ale syf. W ogóle to trzeba było pomyśleć o żywności. Właśnie, zaraz, zaraz, zaraz. Żywność. Żywność, żywność, żywność. Tutaj postawimy jakąś hodowlę. Tak trochę kiepskie miejsce, ponieważ nie ma tu zbytnio zielonego terenu, więc pod tym względem źle wybrałem miejscówę i to bardzo. Ale może coś z niej wyciśniemy, zobaczymy. Po co jeść, ta. Tu byśmy mogli postawić przy okazji lampę, żeby też wszystko ładnie rosło nam. No nie jest to może piękne, ale będzie spełniało swoje zadanie, podejrzewam. Ole jasno, uhuhu. Szaleństwo. Po prostu, moi drodzy, szaleństwo. Dobra, siejcie, siejcie, siejcie to ziarno. Ziarno prawdy. Tutaj też można coś zasiać w sumie. Powinno to szybko i ładnie rosnąć. O Jezus. <laughs> No tak, cała elektryka jest wystawiona na deszcz. Na deszcz plus elektryka to nie jest dobry pomysł, bądźmy sobą szczerzy. Czy gejzery się wyczerpują? Nie, gejzery są niewyczerpanym zasobem energii. No i ładnie rośnie. Mimo że jest noc, to i tak to rośnie. Powoli, bo powoli, ale rośnie.
Moskit geniusz. No ale co innego poradzić? No to tak czy jak będzie wybuchało niestety, nic nie poradzimy. Jeśli chodzi o to, to niestety nic tutaj się nie wymyśli. A myślę, że to dać jako teren domowy i to będzie naprawiane czym prędzej. Jebło aż miło. Postaw kilka grobów. Na razie nie potrzebujemy grobów. Czy słońce jest wyczerpywalnym? No... Za życia ludzkiego nie. <laughs> Nawet za życia całej cywilizacji nie. 100 lat temu myślano tak o ropie. Też prawda. To ja w ogóle gdzieś tu pozbył się tych. Dumping area. Na razie wstępnie tutaj. Zrób cele we wnęce. A to jest dobry pomysł, że tu zrobić cele. To jest bardzo dobry pomysł. O, coś do nas przyleciało. O, pożywienie, jak miło. Jeszcze tuż koło nas, jak fajno, jak miło. Nic tylko świętować. Teraz, to w ogóle najlepiej strzela z nas wszystkich, bo to ten ktoś będzie musiał strzelać. Niestety najlepszym strzelcem jest Maciek. To się nie może dobrze skończyć. Kerbale przywiozły ta. Wieś spokojna, wieś wesoła. To możemy wyłączyć. Po co ma nam tutaj prąd marnować? Po co ma nam tutaj prąd marnować? Można by ładną fotę zrobić, powiem wam tutaj, żeby potem dokumentować to, jak nasza osada się na przestrzeni wieków rozwija. Jak chcecie wyłączyć interfejs, wystarczy wciśnięcie F12, a potem F11, żeby zrobił się screenshot. Jak będą się rozmnażać, skoro jest tylko jedna kobieta? Nie będą się rozmnażać niestety. Jest jeszcze jedna kobieta, która niekoniecznie musi być istotą żywą. No i tak, nie ma w tej grze jeszcze rozmnażania, czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Na przykład trzeba byłoby się tych kamulców pozbyć, bo one stanowią ochronę. One stanowią ochronę tych wszystkich złych ludzi, którzy na nas napadają. Zapamiętasz to, żeby zrobić foto co jakiś czas? No postaram się. Nic nie gwarantuję, ale się postaram. Może najgorsze, że nikt kurde nie umie kopać. Oni ledwo wiedzą, jak trzymać kilof. Nie wspominając o jakimś wydajnym kopaniu. Ech, to się nie może dobrze skończyć.
No myślę, że Dolly jest pracowitą kobietą, a nie... Oj, tipsy sobie połamię, nie mogę pracować. Och, ach, ich. O, wiewiórka zwariowała. Jakaś wiewiórka zwariowała. To będzie dobijać się do naszych kochanych misiaczków. To z tamtą wioską się stało? Nie, nic się nie stało złego. Nic się złego z tamtą wioską nie stało. Po prostu zmieniliśmy wioskę, bo tam się już robiło nudno w Nowym Wąchocku. A, właśnie pisał też, że Dolly to była narkomanka, więc no to nie zwiastuje nic dobrego. O, wiewiórka padła. Coś czuję, że to będzie ciężka rozgrywka. Mam dziwne przeczucie. To byłoby w ogóle zainwestować powoli w stół do badań. Czy tutaj to ogrodzili, to w sumie byśmy mogli tutaj stół do badań gdzieś umieścić, podejrzewam, że to nie byłby zły pomysł. Tylko tych kamulców trzeba by się pozbyć. Przenieść skład. Na razie nie ma po co przenosić składu, bo i tak wszystko się znajduje w tam, więc to jest bez sensu. Chociaż w sumie... Że to jednak przeniesienie składu to nie będzie głupi pomysł. Dobra, niech będzie tutaj, na dziedzińcu. Czy będę jeszcze dzisiaj na Steamie? Tak, pewno będę. Dobra, czego nam brakuje? Equipment rack. Nie, dobra, tam equipment rack, czyli ten półki na broń. Tu będzie jakoś specjalnie nie potrzebujemy. Ale na pewno nie zaszkodziłoby właśnie trochę pożywienia, żeby oni zebrali. I właśnie zbierają. Bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. No i dobrze, gdyby wzięli się do roboty porządnej, a nie się obijają. Weźmy tak. I kto będzie nosił? Maćko, słyszałem, że lubisz nosić ciężkie głazy bez najmniejszego powodu. Bierzesz się za to. O kurde, coś mi zjadło całe zapasy żywności. Fuck. Dobrze są te krzaki chociaż, tyle dobrego.